Witajcie na moim kanale SoulMedica. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem, terapeutą. Prowadzę ten kanał, żeby popularyzować wiedzę psychologiczną i pomagać Wam w rozmaitych Waszych problemach. Dzisiaj powiem trochę na temat nieśmiałości w ujęciu psychologicznym. Pokażę Wam, jak nieśmiałość widzi psychologia i psychiatria i jak bardzo ten przekaz różni się od takiego potocznego przekazu, czy przekazu, który otrzymujemy na przykład w domu rodzinnym. W domu rodzinnym możecie otrzymać taki przekaz, że nieśmiałość to jest taka wręcz zaleta, bo to jest taka delikatność, subtelność. Człowiek nieśmiały to jest taki kwiatuszek, wrażliwy i delikatny. Tymczasem nauka mówi to zupełnie coś innego. Nauka mówi nam, że nieśmiałość to jest bardzo szerokie spektrum psychologiczne, począwszy od jakiegoś lekkiego skrępowania w sytuacjach społecznych, towarzyskich, po lęk przed ludźmi, który może utrzymywać się całymi latami i niszczyć człowiekowi życie, relacje, pracę zawodową i tak dalej. Aż w końcu po głęboką nerwicę lękową. I nieśmiałość ma właśnie tą dynamikę, czyli jeżeli na przykład zauważymy, że dziecko, powiedzmy w wieku lat dziesięć plus, tak, wykazuje już takie cechy osoby nieśmiałej i nic nie zrobimy w tym kierunku, żeby temu przeciwdziałać, to ta dynamika będzie właśnie szła w kierunku pogłębienia się tego, tak? Czyli ostatecznie może to doprowadzić do ciężkiej nerwicy. Ponieważ w internecie jest tak, że wszystko trzeba mówić bardzo wyraźnie i drukowanymi literami czasami, więc powiem jeszcze, że oczywiście zachorowanie na nerwicę absolutnie nie wynika wyłącznie z tego, że ktoś jest nieśmiały. Tych przyczyn jest bardzo, bardzo dużo. Kochani, Zimbardo, znany wszystkim amerykański psycholog, scharakteryzował osobę nieśmiałą jako osobę, która jest przede wszystkim bardzo bojaźliwa, żeby nie powiedzieć mocniej, ostrzej, tchórzliwa. Jest to osoba ostrożna, nieufna i osoba, która ma ogromne problemy komunikacyjne. Zimbardo nazwał osobę nieśmiałą jako kogoś, z kim bardzo trudno porozumieć się innym ludziom.
A więc widzimy, że to nie są żadne cnoty, to nie są żadne właśnie kwiatuszki, tylko to są bardzo poważne problemy. Dlatego, że w życiu osoby nieśmiałej następuje właśnie takie nawarstwienie się rozmaitych frustracji, rozmaitych problemów, kompleksów. To nie jest gdzieś tam na zewnątrz uwalniane i doprowadza do bardzo negatywnych uczuć, do zawiści na przykład, do stałego porównywania się z innymi ludźmi, do zazdrości, do ukrytego narcyzmu nawet. Choć może to wydawać się swoistym paradoksem. Ale zobaczcie, że człowiek, który ma w zdrowy sposób ukonstytuowaną psychikę, osobowość, on y, zdaje sobie sprawę, że on siebie poznaje, że on na przestrzeni swojego życia, na przestrzeni przeżytych lat zbliża się gdzieś do prawdy o sobie samym. Y, I jest w tym jakaś pokora, prawda, że my siebie doświadczamy, my siebie przeżywamy, my siebie w ten sposób poznajemy. Natomiast osoba, która ma bardzo niskie poczucie własnej wartości, osoba, której właśnie towarzyszy ten nieustanny lęk przed innymi ludźmi, to jest osoba, która nie chce zbliżać się do prawdy o sobie, tylko ona już wie, jaka jest. Ona już wie, jaka jest, a więc jest w tym bardzo wyraźny odcień pychy nawet. Kolejna sprawa. Osoby nieśmiałe nie lubią, kiedy pewne rzeczy mówi się im wprost. Boją się tego, nie znoszą tego. Robią się wtedy agresywne, ponieważ przeżywają frustrację. Chcą, żeby wszystko było tak pięknie gdzieś tam zawoalowane, ale broń Boże nazwać rzeczy po imieniu. Po tym również możemy rozpoznać, że osoba ma ogromne problemy z poczuciem własnej wartości. Te osoby boją się krytyki, nie potrafią bronić swojego zdania, w ogóle prezentować swojego zdania, a co dopiero go bronić. Mówią ściszonym głosem, są milczące, unikają kontaktu wzrokowego, wycofują się, porzucają swoje plany, porzucają swoje różne, różne postanowienia. Więc w procesie socjalizacji bardzo szkodliwe jest utrwalanie na przykład przez niektórych rodziców, zwłaszcza matki, utrwalanie i pielęgnowanie nieśmiałości u dziecka. Dlatego, że jeżeli taka matka ma dziecko jedno właśnie takie nieśmiałe i drugie odważne, to to odważne może zacząć od niej obrywać wręcz za swoją aktywność, ponieważ aktywność tego dziecka będzie pokazywana wręcz jako przejaw wywyższania się, a tutaj zobacz, twój braciszek taki subtelny, taki delikatny, taki w ogóle eteryczny, nie to co ty, prawda?
Ten mechanizm obserwuję często w czasie psychoterapii, zwłaszcza te osoby, które właśnie w rodzinie były takie aktywne, takie pełne napędu życiowego. One bardzo, bardzo często obrywały za to od swoich własnych rodziców, bo właśnie rodzeństwo było wycofane, nieśmiałe, zakompleksione i tak dalej. Więc jest to ogromny, ogromna przestrzeń do przepracowania na psychoterapii. Ale jeżeli na przykład uważasz, że jesteś osobą nieśmiałą, z kolei teraz zwracam się już nie do tych osób aktywnych, ale do tych osób nieśmiałych. Jeżeli moje słowa Ci zabolały, czy zdenerwowały, czy wkurzyły, to dobrze, to zostań sobie z tym, przemyśl sobie to gruntownie i być może ta reakcja, którą udało mi się w Tobie wywołać, spowoduje, że będziesz chciał czy chciała dokonać jakiejś zmiany w swoim życiu, bo nieśmiałość to nic dobrego. Nieśmiałość to tylko kłopoty. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za komentarze, które się pojawiają pod moimi filmikami, bo dzięki temu budujemy naszą społeczność. Również zapraszam do mojej społeczności na Facebooku, na, zapraszam na stronę SoulMedica na Facebooku, zapraszam do czytania rozmaitych wpisów dotyczących właśnie problemów psychologicznych i bardzo Was proszę, zostańcie z nami, oglądajcie kolejne filmiki, polecajcie je znajomym. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za tydzień.